Hej! Mam dla Ciebie super wiadomość, założyłam Instagrama o nazwie Wik Podłoga Toriax. Będą tutaj zamieszczone memy oraz edity z BlockStarPlanet i MovieStarPlanet. Mam nadzieję, że konto Wam się spodoba, no i zapraszam Was do oglądania filmiku. Cześć kochani! Witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym będę odtwarzać e, look Klałii, tak, e, jakby w BlockStarPlanet. Będę po prostu tworzyć skina na podstawie looku Klałii. Tutaj macie zdjęcie tego looku. Mam nadzieję, że widać mniej więcej, jak to wygląda. No, mam nadzieję, że nie będzie to zbyt trudne. No, bo ja nie do końca jestem dobra w tych skinach. No ale cóż, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ja Was zapraszam na intro, no i zaczynamy! Dobra, już to zbudowałam. To jest taka ta podstawa, którą, od której ja, ja zawsze zaczynam. Już zrobiłam grzywkę, jeszcze tylko będę musiała zrobić tą taką podstawową twarz. Jak widzieliście te zdjęcie, ten look Klałii, który wybrałam, to jest to spod odcinka losowe kolory od widzów. Wybrałam ten, ten look, który miał przez cały odcinek o tym na swoim Movie Star pod statusem. Jest on taki w kolorach pomarańczowych, no i skóra ma zwykły kolor, więc już od razu wezmę sobie ten taki normalny kolor, który tradycyjnie wybieram do części Blockstar. Coś widzę, że mi internet się zacina, no ale trudno. Dobra. Ona w ogóle ma okulary i ja nie jestem w stanie zobaczyć, jakie ona ma y, oczy, bo ja mam na laptopie włączone, zatrzymany jej filmik i ja nie widzę tutaj. Więc na razie chyba przejdę sobie do tej normalnej twarzy, jaką zazwyczaj biorę. No te oczy są albo bardzo ciemne, albo są czarne. No za, jeszcze zobaczę, ale najpierw wypełnię jakby białka od oczu. Nie wiem, jak to się nazywa. O, tak, no, no nie tutaj. Tutaj. I wezmę sobie bloczki kartona, y, oczu i takie bloki, które mi się przydadzą, więc y, ja zrobię już sama, żeby Was nie zanudzać. Zaraz do Was wracam. No dobra, a więc już wybrałam te bloczki. Y, najpierw muszę zmazać w ogóle, żeby ten karton dobrze postawić. Więc muszę zmazać to, to o. No i karton biorę zazwyczaj w tym kolorze. No i w sumie nie wiem, czy będzie pasował. No dobra, weźmiemy sobie w razie co później zmienię, zmienię kolorek. No i od razu sobie wstawię te oczka. Oczy zmienię na czarne, no bo Klałii chyba ma też tam czarne oczy. No, <laughs> trudno mi powiedzieć naprawdę, ale wydaje mi się, że czarne albo bardzo e, ciemne niebieskie. Więc poszukam jakiś najciemniejszy niebieski, taki granatowy. No i no jedyny taki najciemniejszy to jest ten. No i no nie wiem, dobra, wezmę taki.
No nie wiem, wydaje mi się, że to jest niebieskie, w razie co po prostu edytuję tego skina. No i weźmiemy zwykłe uśmiechnięte usta. Gdyby dało się zmienić jakby tą pomadkę, ten kolor, to, to czarne, no to wzięłabym jakiś właśnie różowy, no ale że się nie da, no to trudno. Tutaj Klałii ma bluzkę na ramionczkach, więc wezmę sobie linię. No i zrobimy sobie ramionczka. Szkoda, że właśnie nie, może, nie można ustawić dwóch kolorów bloków, to by naprawdę było przydatne. Jak nie wiem co po prostu. I wiecie co, mamy mały problem, bo nie da się tak tego zrobić tak, jak ja bym chciała to zrobić. Bo jak tutaj się stawia linię, to tej linii po prostu nie widać, nie da się tego inaczej ustawić. Więc no kurczę, będę jeszcze myśleć, jak to zrobić. Może tak po prostu, że wezmę te czarne. Dobra, dawajcie zobaczycie na speedzie, jak będę to robić. Zaraz do Was wracam po tym speedbullingu.
No dobra, kochani, ja już skończyłam i ten skin mi się za bardzo nie podoba, że taki naprawdę pomarańczowy. Taki, no nie. W ogóle ta torebka, którą mia miała Klałii, jest w ogóle od, od, y, po złej stronie i wygląda jak reklamówka z Biedronki. Po prostu koszmar. Te spinki powinny być białe, włosy wyglądają jak taka dynia. Ym, koszulki, koszulka też mi się za bardzo nie podoba. No ten skin w ogóle oceniam jeden na dziesięć. Jest to mój najgorszy skin, który zrobiłam. No cóż, może jak będzie więcej odcinków z tego typu tematyki, to będzie mi szło coraz lepiej, ale naprawdę nie podoba mi się to, co zrobiłam. Sami porównajcie. No i jeszcze co do okularów, to no nie udało mi się zrobić, bo sami widzicie, że jak kładę tutaj już szkło, no to nie widać, co jest pod tym szkłem. Teraz wygląda jak Terminator. No, no mi się to nie podoba. Sami sobie porównajcie, czy to jest podobne, czy nie. Może tylko kolorystycznie, ale tak, no to w niczym tego nie przypomina. No dziękuję Wam za oglądanie, ja się z Wami żegnam. Pa!